Witam Was, moi drogi koziorożce, na kanale Kate Witch Tarot. Przesłanie na miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Jak wiecie, czytanie jest ogólne, nie musi z Wami wszystkimi rezonować, pamiętajcie o tym. I oczywiście z góry Wam dziękuję za wszystkie lajki, za um, subskrypcje, za komentarze, za Wasze wsparcie i tą właśnie wymianę energii. Zapraszam i pierwsza karta dla Was, mojej drogi koziorożce, to jest karta cesarza. To jest główna energia, która będzie Wam jakby przys-, przyświecała tutaj w tym miesiącu styczniu. Moi drodzy, to jest karta logicznego myślenia, to jest karta, kiedy kontrolujemy swoje życie, kiedy działamy nie pod wpływem emocji, tylko zawsze naszego umysłu. To jest karta władzy. Gdyby było tak, że tutaj nie chodzi o waszą osobę, to chodzi tutaj prawdopodobnie o jakąś męską energię, męską osobę z waszego otoczenia. W tej karcie jest baran pokazany, ale może to być każdy inny mężczyzna, który jest liderem w waszym otoczeniu. Ktoś, kto sprawuje władzę, ktoś, kto rządzi, bardzo duży autorytet, ale właśnie męski, dlatego że cesarz to jest karta bardzo takiej męskiej energii. Przeważnie to jest jakaś osoba, która jest wiekiem troszeczkę starsza od osoby, która słucha tego czytania, więc wy już musicie tutaj sami sobie jakby dopowiedzieć. Ewentualnie, tak jak powiedziałam na początku, tutaj będzie tą główną energią w tym miesiącu kierowanie się właśnie logi-, logicznym myśleniem, umysłem, doświadczeniem, a, a jakimiś przemyślanymi oczywiście decyzjami, a nie um, niczym, co jest oparte o uczucia, o jakieś takie właśnie bardziej, um, o jakąś lekkość. Tu jest bardzo, ta karta jest bardzo taką sztywną kartą, e, tak jak cesarz, więc tutaj jest bardzo dużo takiego, um, wszystko, co jest oparte na takim realnym świecie, na takich twardych zasadach, e, których e, tutaj też um, nie chcemy zmieniać. I um, gdyby chodziło właśnie o tą męską energię, która tutaj też się pokazuje w tej karcie, tak jak już powiedziałam, właściwie nie próbujcie nawet zmieniać tutaj decyzji tej osoby, bo ona i tak nie ulegnie. To jest ktoś, kto nie ulega i prawdopodobnie to jest też wiadomość dla Was, abyście nie ulegali tutaj nikomu z zewnątrz, abyście tutaj trzymali właśnie tą, tą swoją rację, którą wyrażacie głośno, bo to, je, to wynika nie z tego, że um, jakby chcecie udowodnić, że wy tutaj jesteście tylko i wyłącznie tą osobą, która ma rację, tylko to po prostu jest oparte na jakiejś takiej, na jakiejś wiedzy, na jakichś doświadczeniach, na jakichś przemyśleniach, ale takie, które tutaj właśnie uzbierane są z doświadczeniem życiowym. Także bardzo silna energia, jeśli chodzi o styczeń, ogólnie dla Was, koziorożce, już od tej pierwszej karty, więc bardzo, bardzo tak będzie, um, bym powiedziała po angielsku tough, czyli taka, taka bardzo silna energia, taka niezmienna, więc tutaj no nie, nie będziecie w poczuciu jakichś żartów, humorów skłonni do tego, żeby się tutaj bawić, tylko bardziej właśnie konkretnie brnąć do przodu właśnie z tymi swoimi postanowieniami, które sobie założycie, nie wiem, może nawet z początkiem roku. Teraz karta waszych przeszkód na ten miesiąc styczeń, które być może napotkacie, nie musicie. Pierwszy to jest karta, jako przeszkodę może się pokazać to, że wiecie co, nie będziecie wytrwale dążyć do zakończenia czy zdobycia tego celu, dlatego że rycerz buław, on jest bardzo dzielną osobą, on jest bardzo osobą, która za wszelką cenę chce zdobyć to, o co tej osobie chodzi, to, co sobie wyznaczy, jaki to będzie cel. Dąży do tego bardzo, przynajmniej w tym początkowym etapie, bardzo konkretnie, stabilnie i nie zwalnia tempa, ale nie ma często w tej karcie konsekwencji działania, więc jakby czasami potrafi się złapać za coś innego i nie wytrwa w tym, za, do czego do, jakby chciał dotrzeć w pierwszym zarysie pomysłu, tak? Więc tutaj ta ten brak konsekwencji może być jako jedna z przeszkód w tym styczniu. Ja bym bardziej patrzyła właśnie pod tym kątem niż jakiejś osoby, która tutaj będzie działała właśnie niekonsekwentnie obok Was, bo może być też tak, że właśnie tutaj ktoś z trygonu ognia będzie właśnie taką mało konsekwentną osobą, no i, i może się tutaj, może mieć wpływ po prostu na to, co, co Wy sobie tutaj zakładacie, więc to jeśli chodzi o przeszkody. Teraz karta tego, co przechodzi do przeszłości. Macie kartę Rycerza Kielichów. To, co się w tej karcie pokazuje dla Was, moi drodzy, to jest kilka, kilka tematów, jak w każdej, w każdej karcie, ale dla Was prawdopodobnie przechodzi do przeszłości jakieś uczucie w miesiącu styczniu, jakieś plany związane z jakąś osobą, z którą jakby tutaj w pewien sposób już zaczęliście lub byliście w jakimś partnerstwie.
Chodzi albo o osobę, albo o konkretnie jakąś sytuację, w którą wkładaliście dużo uczuć, dużo takich e, emocji, coś, co wiązało się z emocjami, więc to wszystko tutaj przechodzi do przeszłości. W tym miesiącu niestety nie da Wam się tutaj jakby, no ale to też potwierdza ten właśnie cesarz, który jest wyjściową tą energią, że nie będziecie tutaj w takim nastawieniu bardzo podążania za jakimiś e, emocjami, czy kierowanie się emocjami, więc tutaj to wszystko przechodzi emocjonalnie, wrażliwie, czy jakieś osoby po prostu e, uczuciowe, czy jakieś uczucie tutaj po prostu odchodzi do przeszłości. Teraz to, co macie w głowie, moi drogie koziorożce, to są wasze myśli. Tutaj jest karta dziewięciu buław, karta bardzo silna, jeśli chodzi o taką osobę, która już nie jedno przeszła, osoba, która wytrwała już nie jedną jakby batalię, którą musiała przejść w różnych tematach. Wy już musicie sobie tutaj jakby dopasować, co konkretnie do Was pasuje. Tutaj przeważnie w buławach są, jest praca, jest pasja pokazana, więc możliwe, że chodzi tutaj o tematy, czy środowisko, czy otoczenie właśnie pracy. Gdyby nie było tak, że chodzi tutaj o pracę, prawdopodobnie może być tutaj pokazane um, um, to, to, co będzie w tej, w tej waszej głowie, w tych waszych myślach, to to, że nie pozwolicie sobie odebrać czegoś, co już wywalczyliście, co sobie um, jakby um, no, wywalczyliście, to, co macie. Nie, nie pozwolicie sobie tego odebrać, ale też tutaj w tej karcie się często pokazuje um, jakby od, odgraniczanie się od... Um, izolowanie się od otoczenia, więc tutaj jakby będziecie barykadować się troszeczkę od, od tego świata zewnętrznego w tym styczniu, jakby będziecie się starali tutaj polegać na sobie, ale też tutaj jest zakończenie jakichś problemów, tutaj jesteście o krok od czegoś, żeby się od czegoś uwolnić, bo dziewięć buław mówi, tak jak powiedziałam, nie przypuszczaliście, że tak daleko zajdziecie, a wy już tutaj jesteście jakby um, w momencie pokonania bardzo, bardzo dużo, wie, wielu tematów, które wam ciążyły, które tutaj jakby mm, no często były rzucane jakieś kłody wam, utrudnienia w jakichś tematach, w jakichś sprawach, a wy i tak tutaj wszystko daliście radę pokonać i przejść, a teraz jeszcze jakby jesteście nawet gotowi na jeszcze jedną walkę, o jeszcze ten jeden krok, aby się przesunąć dalej ku temu właśnie zakończeniu wszelkich tych problemów, z którymi do tej pory się musieliście tutaj jakby um, no, bronić od nich, tak. To, co macie w podstawie tutaj tego czytania, to jest karta ośmiu monet, karta, która mówi o tym, że będziecie w tym miesiącu, styczniu, cały czas pracować, cały czas kontynuować właśnie to dzieło, które tutaj już um, jeszcze w tej waszej głowie jest, ale już jest na tym etapie, że um, to jest właściwie rozwiązane. Karta ośmiu monet to jest doszkalanie się, podnoszenie swoich kwalifikacji, praca po godzinach, ale taka praca, która jakby z góry zakłada, że wy tutaj macie konkretny cel, który ma w przyszłości wam przynieść właśnie tą samodzielność materialną, sukces ogólnie jakiś. Bardzo, bardzo fajna, konkretna karta, która mówi o tym, że poszukiwanie jest tutaj jakiegoś rozwiązania, że tutaj w tej karcie mamy jako pracę pokazane już jakaś, jakieś wynagrodzenie, że to, co robicie, to już w tym czujecie pasję. To jest poszukiwanie rozwiązania jakiegoś tematu, jakiegoś problemu, ale też jakiś złoty środek, który tutaj się pokazuje, a wy do niego właśnie tutaj docieracie. Czyli rozwiązanie czegoś, czego nie mogliście rozwiązać do tej pory, więc dużo, karta w ogóle ogólnie rozwoju, pracy nad sobą, pracy normalnie, jeśli chodzi o pracę, która przynosi Wam zyski czy um, utrzymanie, tak, um, ogólnie jako zawód, więc bardzo dużo, bardzo piękna karta rozwoju na ten miesiąc styczeń i to będziecie budować, właśnie to, żeby tutaj być niezależną osobą, jeśli chodzi o finanse i wszystko, co się wiąże z materialną stroną naszego życia. Karta najbliższej przyszłości dla Was. Znowu mamy monety, więc tutaj, koziorożce, będziecie skupieni jednak na monetach, na materialnej stronie Waszego życia. Ale to, co jest tutaj pokazane na tą przyszłość, to jest to, że będzie wyrównana jakaś energia ogólnie w tym, w tym styczniu. Tyle, ile będziecie dawać od siebie, tyle będziecie otrzymywali z powrotem. To jest karta, kiedy spłacane są długi w stosunku do waszej osoby, ale też i wy tutaj jakby jesteście tą osobą, która też działa w drugą stronę, więc jakby wymiana cały czas jest takie um, dawanie, branie, ale na takim odpowiednim poziomie wyrównania. Tutaj w tej karcie macie wagę pokazaną, ale też y, bardzo pokazaną sprawiedliwość, która no, za wszystkie uczynki te dobre wynagradza y, i, i no, taka bardzo pozytywna energia. Ta, tu jest często też pokazane y, jakby Robienie um, czegoś dla, dla osób, które potrzebują tej pomocy, czyli tak jakby pomoc finansowa, czy to jest pomoc jakakolwiek inna, wy tutaj jakby się nie będziecie bronili od tego, żeby właśnie komuś pomagać, żeby e, wyciągać rękę pomocną do tej osoby, propozycje, bo sami wiecie dobrze o tym, że um, jakby ta energia musi, musi być w takim, w takim kole, w takim no, czymś, co, co trzeba kontynuować, tak? Trzeba to podtrzymywać, aby właśnie to krążyło w tym, z tą dobrą karmą tutaj. Jakby jesteście za pan, za pan brat, nie robicie czegoś interesownie, tylko robicie po to, bo czujecie satysfakcję z tego, że mogliście właśnie kogoś tutaj wesprzeć w tym miesiącu styczniu, więc jest dużo takiej energii robienia czegoś z dobrej woli, tak? Nie, nie dlatego, że liczycie na jakieś zyski. Chociaż one też się tutaj pokazują w tej karcie, więc jakby ten obrót dobrej energii jest pokazany. Wasze lęki, obawy mamy asa buław, więc z jakiegoś powodu tutaj prawdopodobnie może Wam brakować energii w tym styczniu do zadziałania w jakimś konkretnym kierunku, bo as buław przynosi jakąś propozycję, jakąś ofertę. No, w wielu tematach tutaj jest pokazana ta oferta, ale też tutaj są jakieś romanse pokazane, jakieś działanie, po prostu dostajecie jakąś szansę, na którą prawdopodobnie nie będziecie mieli siły, żeby po nią sięgnąć w, właśnie w tym miesiącu styczniu, więc możliwe, że z góry zakładacie, że, że coś Wam się tutaj może niestety nie udać z różnych powodów. Może, nie wiem, akurat nie znajdziecie się w odpowiednim momencie, w odpowiednim czasie, czy po prostu coś będzie zaplanowane na taki okres czasu, kiedy nie będziecie w stanie tutaj chwycić za tą szansę z, z powodu jakichś innych obowiązków, powiedzmy, um, ewentualnie, tak? Więc no, lęki, obawy to jest jakaś szansa, którą, która możliwe, że nie będzie niestety, z której nie będziecie mogli po prostu z jakiegoś powodu skorzystać. Teraz karta trzech monet, karta, która ma powiedzieć, jak Was postrzega Wasze otoczenie, moi drodzy. Karta trzech monet mówi o tym, że jest tutaj ktoś, kto przede wszystkim potrafi pracować konkretnie, ktoś, kto skutecznie rozwiązuje problemy, ktoś, kto być może działa powoli, ale tak, żeby uzyskać ten cel. I to się właśnie Wam w tej podstawie pokazało, więc jesteście też tak samo tutaj pokazani jako taka osoba, która chce pracować, jest pracowita, często sobie dobrze radzi z jakimiś przeciwnościami losu, jest konkretna, jest cierpliwa, ale też ta osoba tutaj często potrafi się dogadać z, ze swoim otoczeniem, ze swoim zespołem, Tutaj jest osoba, która się lubi komunikować i dzięki temu też, dzięki tej komunikacji jest w stanie uzyskać kolejny jakiś cel, nad którym się skupia. Więc tutaj jest skupienie, ale też i jakby dogadywanie się, takie porozumienie, zawsze znajdywanie jakiegoś takiego um, balansu w tym właśnie, w tym otoczeniu waszym, w tym, no tu są też osoby, z którymi łatwo się dogadujecie po prostu, ale i pracujecie um, równie ciężko jak i te osoby, więc bardzo pozytywna karta, jeśli chodzi o to, jak to otoczenie was postrzega. Ktoś cierpliwy, pracujący, pracowity w sensie, no i taki radzący sobie ogólnie, jeśli chodzi o temat pracy. Teraz dwie karty rezultatu macie. Pierwsza karta to, co Wam pomoże, a druga karta rezultatu, co Wam wyniknie tutaj w tym miesiącu styczniu. Pierwsza karta, to co Wam pomoże, no to są oczywiście finanse, czyli tutaj jeśli będziecie mieli finanse, to równocześnie będziecie w tej harmonii właśnie rodziny, będziecie w harmonii zabezpieczenia emocjonalnego, materialnego. To, co Wam może pomóc, to nie tylko są pieniądze, ale to też jest rodzina, to są najbliżsi, to są osoby, na które zawsze możecie liczyć. Wasz, wasze otoczenie, z, to mogą być przyjaciele, to nie musi być tylko rodzina najbliższa, ale są tutaj osoby pokazane, z którymi zawsze chętnie się widzicie, spotykacie, rozmawiacie. Te osoby mogą tutaj Wam być jak najbardziej pomocne, wspierające i, no i może wskazać wręcz jakiś punkt, do którego będziecie dążyć też tutaj w tym styczniu. Rezultat to jest karta odrodzenia, więc mamy bardzo fajną, pozytywną kartę, która mówi o jakiejś nowej drodze, nowych wyzwaniach, o pewnego rodzaju zakończeniu jakiegoś etapu w waszym życiu, czyli jakby uporanie się z czymś. Możliwe, że tutaj będzie jakiś, jakaś praca czy jakiś projekt, przy którym pracowaliście, bo tutaj w tych trzech monetach też właśnie się pokazuje um, jakieś wyzwanie um, konkretnie, ale macie bardzo tak spójne te karty, bo trójka monet to jest podstawa tej ósemki monet, czyli tak jakby tutaj macie wszystko połapane, jeśli chodzi o te finanse, materialne tematy, praca, no emocje też tutaj są oczywiście pokazane w takim, w takiej harmonii, w takim balansie, więc bardzo pozytywnie. W karcie odrodzenia macie lwa pokazanego, więc nie wiem, czy byłoby to dla Was ważne, ale wtedy też ta osoba spod tego znaku może tutaj być Wam jakby tym aniołem, który Was wspiera, czy też jakąś osobą, która dołoży wszelkich starań, żeby Wam tutaj też dopomóc. No ogólnie nowy etap, nowy rozdział jakiś się pokazuje. To jest karta, kiedy często jakby dochodzimy do pewnego rodzaju wniosków, kiedy zaczynamy rozumieć, powiedzmy, ogólnie nasze życie, miejsce, w którym my się znaleźliśmy. Kartę, karta mówi też o tym, że to, co przeżyliśmy, to doprowadziło nas właśnie do jakiegoś rozwiązania, do zakończenia jakiegoś rozdziału, do momentu, kiedy coś przepracowaliśmy, ale też jakby na naszej drodze rozumiemy, dlaczego się na przykład jakieś osoby pojawiły i co one wniosły w to nasze życie. Więc bardzo ładna karta odrodzenia, zrozumienia, wybaczenia, przebaczenia. To też jest karta, kiedy my sami tutaj musimy robić, powiedzmy, rachunek sumienia nad nami samymi, czy wszystko dobrze porobiliśmy, czy zgodnie z tym, co powinniśmy robić, więc bardzo, bardzo takie fajne karty macie, jeśli chodzi o podsumowanie, ja bym powiedziała, tego, tego stycznia, więc bardzo pozytywnie tutaj w karcie odrodzenia też macie ogólnie jakąś ochronę od losu, od, od jakiegoś, no, jakiegoś anioła waszego, który tutaj nad wami zawsze czuwa. Dodatkowa karta, jaka tu się dla was pokazuje, nie ma zaskoczenia, bo tu jest znowu kolejna karta monet, więc jakby będziecie rzeczywiście skupieni na tych materialnych tematach w tym miesiącu styczniu. Karta rycerza monet. Ten rycerz monet, on jest troszeczkę inny niż właśnie ten rycerz buław. Różnica między nimi jest taka, że rycerz buław, on bardzo szybko działa, a czasami tak pod wpływem impulsu, a rycerz monet, on raczej wybiera to wolne tempo, ale takie dokładne. Niczego nie robi tutaj po łebkach, tylko raczej z konkretnym planem, wolno się posuwa, ale ten cel, który on sobie zawsze postawi, on jest osiągnięty, a nie niekonsekwentny, tak jak tutaj się w tym rycerzu buław pokazu-, pokazuje. Więc jakby macie odpowiedź na to, żeby się trzymać konsekwentnie tego, z czym zaczniecie tutaj coś w tym styczniu robić i kontynuować to takim stabilnym, konkretnym krokiem, nawet jeśli to nie jest działanie w jakimś niesamowitym, szybkim tempie. Więc tutaj dostosowywanie się do warunków i dążenie do um, uzyskania celu, jaki sobie postawią koziorożce w tym miesiącu styczniu. Pozdrawiam Was, moi drodzy, wszystkiego dobrego w nowym roku, w styczniu i ogólnie, abyście tutaj się rozwijali, dbali o siebie. Pozdrawiam serdecznie.